Czy pies ocalił dzikie zwierzę, czy może to ono uratowało jego duszę? Ranger był siedemdziesięciokilogramowym owczarkiem kaukaskim, hodowanym do stawiania czoła wilkom i niedźwiedziom bez wahania, a jednak całkowicie przerażonym burzami. Jednej gwałtownej wiosennej nocy przed pogórze Karoliny Północnej było smagane deszczem i wiatrem, zamieniając świat w szarozieloną plamę. Błyskawice rozświetlały przesiąknięte wodą drzewa, a grzmoty trzeszczały, powodując dzwonienie szyb. Nagle Ranger wyrwał się do biegu, rzucając się w sam środek nawałnicy. Thomas i Miriam Callahan zamarli w drzwiach, z sercami walącymi młotami. Kilka minut później Ranger wrócił, przemoczony i obłocony. Ale nie był sam. Ostrożnie uchwycone w jego potężnych szczękach było maleńkie, wiotkie stworzenie, z zamkniętymi oczami i lodowatym ciałem. Położył je delikatnie w swojej klatce, wpatrując się w nich błagalnymi, zdesperowanymi oczami. To nie kotek, to dzikie zwierzę, szepnęła Miriam, jej głos drżał. Noworodek był wątły, nie większy niż kostka masła, z ciemnym, zmatowiałym futerkiem i wydający cichy, wysoki pisk. Ranger warknął cicho, krążąc wokół klatki, popychając ją ciepłymi, wilgotnymi oddechami. Thomas uklęknął obok nich, z latarką, której światło się trzęsło. Ranger, co znalazłeś, chłopcze? Ranger zaskomlał, odsunął ich bokiem i delikatnie popchnął ten kruchy zawiniak na swoją wyściółkę. Zanim zaczniemy, nie zapomnij polubić, udostępnić tego filmu. A jestem bardzo ciekawy, z jakiego kraju oglądasz. Zostaw nazwę swojego kraju w komentarzach. Uwielbiam widzieć, jak daleko wędrują nasze historie. Wracamy do opowieści. Jest lodowate, powiedziała Miriam, ostrożnie owijając je ręcznikami. Thomas złapał małe kartonowe pudełko i podkładkę grzewczą. Ranger odmówił ruszenia się, chodząc tam i z powrotem, skomląc, z uszami przylegającymi do jego masywnej głowy. Musimy utrzymać je przy życiu, powiedział Thomas, wybierając numer do doktora Kellena, weterynarza zajmującego się dużymi zwierzętami w hrabstwie. Telefon zadzwonił cztery razy, zanim ten odezwał się, z głosem przez sen. Thomas wszystko wyjaśnił. Burzę, maleńkiego rysia, ratunek Rangera. Doktor Kellen westchnął. Hipotermia zabije je dużo wcześniej niż głód. Trzymajcie je w cieple. Ten pies jest dokładnie tym, czego potrzebuje. Pozwólcie mu robić swoje. Ranger otoczył kotka swoim ciałem, dzieląc się z nim ciepłem. Jego głęboki, wibrujący pomruk zdawał się wpompowywać życie w to kruche stworzenie. Miriam uspokajająco szeptała do nich obojga. Godziny mijały, burza szalała, liście smagały werandę, a dreszcze kotka zwolniły.
O świcie wydobył się cichy pisk. Malutkie pazurki drgnęły, uszy poruszyły się, a ostrożne szturchnięcia Rangera tchnęły siłę w jego ciało. Malutkie stworzenie, później nazwane Ember, otworzyło jedno oko na olbrzymią, czujną twarz psa, który je uratował. Kiedy doktor Kellen przybył, z kawą i mlekiem zastępczym dla kociąt w ręku, oniemiał. Powiedział, jestem weterynarzem od trzydziestu lat i nigdy nie widziałem, żeby jedno zwierzę ratowało drugie w ten sposób. Ten pies odwrócił hipotermię samym sercem. Ember rósł pod czujną opieką Rangera, jego nogi stały się długie i niezdarne, cętki ciemniały, oczy rozjaśniały się. Jego pierwsze niepewne skoki były kierowane na ogon Rangera, który udawał obojętność, zanim zabawnie odgonił go łapą. Szczęki Rangera, zdolne zmiażdżyć nogę kojota, delikatnie chwytały głowę Embera podczas zabawy, za każdym razem uwalniając go bez szwanku. Ranger uczył Embera podkradać się, skakać, wyostrzać swoje instynkty drapieżcy przez zabawę. Thomas i Miriam obserwowali tę dziwną, dziką rodzinę z werandy. Ranger leżał u ich stóp. Ember zwijał się na nim, śpiąc lub zabawnie ugniatając jego futro. Jednak rzeczywistość dawała o sobie znać. Doktor Kellen przypomniał im, że Ember nie jest zwierzęciem domowym. On musi być dziki. Potrzebuje odpowiedniej rehabilitacji i szansy w lesie. Po starannym zaplanowaniu przygotowano program miękkiego wy. Ember miał żyć na kilkuakrowym wybiegu, nauczyć się polować na żywą zdobycz, unikać ludzi i ostatecznie zostać wypuszczony. Dzień nadszedł pod koniec lipca. Ranger natychmiast wyczuł zmianę. Przyjechała furgonetka rehabilitacyjna, a on krążył nerwowo, chodząc tam i z powrotem i skomląc, stawiając się między ludźmi a transporterem. Thomas trzymał go za o, z drżącym głosem, podczas gdy Miriam i biolog Laja umieszczały Embera w środku. Ember raz syknął, potwierdzając swoją dzikość, a potem zniknął. Ranger patrolował dom niespokojnie, sprawdzając swoją klatkę, werandę, nawet pod stołem. Tej nocy leżał na swoim pustym posłaniu, wydając jeden żałosny westchnienie, które odbiło się echem w cichym domu. Miesiące mijały. Ranger pozostawał niewzruszony, strażnikiem i pocieszycielem. Lecz spokojna cierpliwość opadła na niego, czujność, która zdawała się nasłuchiwać jakiegoś sygnału. Pewnego wieczoru, gdy zmierzch dotknął lasu, Miriam dostrzegła błysk ruchu na skraju drzew. Smukły, cętkowany cień. Odbijające słabe światło oczy. Czy to mógł być Ember? Uszy Rangera wystrzeliły do przodu. Ciało było napięte, pierś wibrowała niskim, miękkim łów.
Powitanie, potwierdzenie. Cień zniknął w lesie. Ranger wrócił do Thomasa, kładąc głowę na jego kolanie, ze spokojnymi, zadowolonymi oczami. Miriam dotknęła ramienia Thomasa. Uratował go, szepnęła. Thomas pogłaskał grubą głowę Rangera. Nie, Miriam. Ostatecznie uratowali się nawzajem. Dom Callahanów pozostał sanktuarium cichej miłości. Ranger, pies, który stawił czoła burzy i dał życie kruchemu stworzeniu, pokazał, że odwaga i współczucie są nierozłączne, a więzi wykute w strachu i nadziei mogą przetrwać całe życie. Gdzieś głęboko w lesie Ember się rozwijał. Smukły, silny, dziki i na zawsze związany z psem, który dał mu życie. A w sercach Callahanów ciche bohaterstwo Rangera nigdy nie zostanie zapomniane. Żywe przypomnienie, że miłość może przekraczać gatunki, burze i czas. Ta historia poruszyła miliony serc. Jeśli poruszyła twoje, daj nam znać, zostawiając łapkę w górę i komentarz tak. A ty? Z jakiego kraju oglądasz psie historie? Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych niesamowitych historii jak ta.